Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jesteśmy w sądzie. Przed chwilą została ogłoszona decyzja sądu o tym, że pan Tomasz Chodnikiewicz, który był aresztowany na rozprawie niedawno, został zwolniony z aresztu i już ten czas, który był, został zaliczony. Taka jest sentencja. W to już nie będzie dalej odsiadywał. Co pan powie na ten temat? Jak pan to odczuł? To, czy pan czuje się usatysfakcjonowany? Jak to wygląda z pana strony, panie Tomku?
No nie do końca, panie Sławomirze, ponieważ tak teraz jak analizuję, bo to się niestety stało wszystko dosyć szybko i nawet przed tą wokandą, jeżeli tak to można nazwać, nie miałem możliwości spotkania z kancelarią i z mecenasem, który mnie reprezentował. Nie miałem też możliwości przeczytania zaskarżenia treści zaskarżenia wyroku. I teraz jakby do mnie powoli dociera, że to zaskarżenie, pewnie gdybym je widział, to miałoby inną treść, ponieważ inny wymiar, ponieważ w tej chwili jakby wynikło z tego wyroku, że ja akceptuję to, że zostałem skazany prawomocnie, że ja potwierdzam słowa, które pani sędzina wpisała do akt, a to wszystko jest nieprawda, więc słowa, które pani sędzina tam wpisała, są zupełnym przekłamaniem jakby mojej wypowiedzi.
Inny wymiar. Rozumiem. A czy pan będzie się odwoływał?
Więc znaczy przynajmniej jeżeli nie przekłamaniem, to dowolną interpretacją moich słów.
Bo można...
Ja powtarzam, że ja powiedziałem zgodnie z moim przekonaniem, odwołałem się do sumienia pani sędziny i wychodząc z sali powiedziałem, że żeby przemyślała i zwolniła oskarżonego, żeby mógł pochować przynajmniej matkę, która od 4 miesięcy leży w kostnicy, bo będzie ją prześladowało jej sumienie, że nie zazna spokoju, jeżeli nie pozwoli pochować matki. Że taki jest taka nasza chrześcijańska powinność, obowiązek nasz.
Mówię. Waldemarowi Raszkiewiczowi.
Chodzi tak, tutaj o Waldemara Raszkiewicza. Tam nie było w moich słowach, nie było w tych treściach nic o jakimś prześladowaniu, o tym, że coś jej, że jakimś zagrożeniu, że ktoś będzie ją nachodził.
Pan jej nie groził, tej sędzinie.
Nie, nie było. Tym bardziej, że tutaj że byli świadkowie, dwaj dziennikarze, którzy słyszeli moją wypowiedź. A tutaj jakby teraz z treści tego wyroku wynika, że ja potwierdzam zasadność tych 9 dni.
No treść została utajniona. Nie możemy tego ujawniać. Znaczy treść, uzasadnienie zostało utajnione.
Nie.
Uzasadnienie.
Ja je otrzymam w formie pisemnej.
Mhm.
Pewnie się nie będę tutaj już chyba pewnie odwoływał od tego.
Znaczy do Sądu Okręgowego może pan się odwołać, wie pan o tym, od decyzji sądu tego. Jest możliwość odwołania, jeżeli pan się czuje nieusatysfakcjonowany tym decyzją sądu.
Uważam, że nie powinien być zamknięty nawet na jeden dzień, bo jeżeli tak ma być, że za tego typu sformułowania odwołujące się do naszej wiary, odwołujące się do zasad współżycia, na których bazuje cały porządek Europy, tej łacińskiej, Europy chrześcijańskiej.
Chrześcijańskiej.
Jeżeli jesteśmy w przeddzień starań, gdzie Kościół chce ogłosić, czy może już ogłosił w jakiejś części intronizację Chrystusa Króla, tak?
Intronizacja. 18 ma być może.
Gdzie znamienita część też i polityków różnych partii jakby wspiera te działania, a więc mówimy publicznie, że stajemy się narodem chrześcijańskim, narodem kultury łacińskiej, gdzie w naszych szkołach wiszą krzyże, gdzie nauczanie jest cały czas
Religii.
religii, więc jeżeli sądy mają się, jeżeli w sądach nie będzie uszanowania całej tej tradycji kultury polskiej, gdzie niedawno obchodziliśmy tysiąclecie przyłączenia się do chrztu Polski, tak?
I chrześcijaństwa. Chrztu polskiego.
Przyłączenia się do tej części Europy łacińskiej i chrześcijańskiej, no to jestem troszkę
Chrztu polskiego. Zbulwersowany pan jest.
zbulwersowany, zadziwiony
Aha.
tym całym zdarzeniem i też trochę nie do końca usatysfakcjonowany tym wyrokiem, bo uważam, że sąd powinien stwierdzić w zasadzie, że to jest bezpodstawne, tak?
Co się zdarzyło? Bezpodstawne aresztowanie.
Nie wiem, czy bym dochodził jakiegoś odszkodowania za te 9 dni, ale sąd powinien to przynajmniej stwierdzić tutaj, że tu nie było podstawy. Ja nie straszyłem i to powiedziałem podczas rozprawy, że ja nie straszyłem.
Tak. Jest pan bogatszy o takie doświadczenie życiowe i jak na pana to wpłynie na dalsze życie? Będzie pan teraz ostrożniejszy w sądach z wypowiedziami?
Czy będę ostrożniejszy? Ja zawsze jestem ostrożny, bo żyjemy w świecie takiej cywilizacji, gdzie ostrożność poruszania się w ciągu pieszym, czy ruchu ulicznym, czy też nawet gdziekolwiek wymaga pewnej ostrożności, ale myślę tutaj o innej ostrożności, o ostrożności wynikającej z tego, żeby innych ludzi nie zranić, żeby innych ludzi nie skrzywdzić, żeby po prostu zachowywać się przyzwoicie.
W świecie. A szczególnie w sądzie.
Pewnie, że każdemu z nas się może zdarzyć
Wpadka.
wpadka. I wtedy, owszem, jakaś kara, że tak to chcemy nazwać, Każdemu z nas też powinna być wymierzona, bez względu na to, czy to jest osoba prywatna, czy osoba publiczna. Byłoby dobrze, żeby te kary były w miarę równomiernie wymierzane zarówno osobom cywilnym, jak i politykom, urzędnikom państwowym. Powiedziałbym przy tej okazji, że może że szczególnie urzędnikom państwowym, bo to właśnie oni stanowią o tym, czy społeczeństwo czuje się dobrze w tym kraju, ich działanie, ich otwartość, ich uczciwość wobec całej rzeszy przeciętnych, zwykłych obywateli. A to właśnie z powodu braku tej czytelności i braku jakby ich współodpowiedzialności za to, co robią, wyjechało parę milionów młodych ludzi z Polski, czując, że tutaj nie są u siebie gospodarzami, że tutaj czując, że nie są tu u siebie w domu. Przypominam sobie, że ustawy, te, które obowiązywały w Polsce, tej, do której wielu polityków odwołuje się, tej Polski z lat 19, 20, 39, że były ustawy bardzo surowe dla urzędników za działanie przeciwko obywatelom, za szkodzenie obywatelom, za łapówkarstwo, za spowodowanie strat. A w tej chwili zmorą naszego społeczeństwa jest to, że większość urzędników czuje się absolutnie zwolniona z wszelkiej odpowiedzialności. Urzędy skarbowe, właśnie sądy, prokuratury nie mają żadnej odpowiedzialności i my to czujemy. My to czujemy jako przedsiębiorcy. Jestem przedsiębiorcą od roku 83. Przedtem była to spółdzielnia Świetlik do roku 90, potem inne firmy prywatne. W tej chwili ponownie Świetlik Reaktywacja, właśnie dlatego, że odczuliśmy, że działanie wspólne właśnie w formule spółdzielczości ma szansę dać nam pewne poczucie i może i siły, i możliwości większego przełożenia na rynku w różnych działaniach.
Dobrze, panie Tomku, pan powiedział, że jednak na pana dalszy bieg życia to będzie oddziaływało to, co się stało. Teraz pan jest w tym świetliku, no trochę światła tu padło innego na pana. I teraz co będzie dalej? Czy pan będzie dalej kontynuował swoje cele życiowe i działania, czy pan jakby trochę przystopuje?
Oczywiście, że nie. Dalej będziemy realizowali nasze projekty. Jest to jedno ze zdarzeń, które pewnie nie mógłbym zaplanować, no bo to sobie trudno wyobrazić, że z powodu działalności, która jest opisana w naszych preambułach, które również odwołują się do wartości chrześcijańskich, do wartości kazania na górze, a więc gdzie nie ma możliwości, żeby działać poprzez siłę i wywieranie presji.
Jednoznacznie będziemy starali się zmieniać naszą rzeczywistość, będziemy starali się zmieniać otoczenie, zmieniając siebie, zmieniając nasze otoczenie. Będziemy starali się realizować nasze projekty zarówno w sferze gospodarki, jak i również wspólnego oddziaływania z innymi organizacjami społecznymi, między innymi na wymiar sprawiedliwości, bo tak nie może być, że obywatel dowolnego miasta, dowolnego regionu Polski z tego tytułu, że czuje się, odczuwa współczucie wobec ludzi aresztowanych, wobec ludzi zatrzymywanych bezpodstawnie, a dzieje się to w całym kraju. Przykładów tutaj są tysiące. Jeździłem z Stowarzyszeniem Niepokonani po Polsce na spotkania, gdzie przychodzili przedsiębiorcy, przychodzili inni mieszkańcy tych regionów, mówiąc o swoich tragediach życiowych. To są normalni ludzie, to są ludzie silni, którzy byli silni, którzy stracili często majątki, stracili rodziny, ich rodziny zostały rozbite, stracili zdrowie. Tutaj takimi przykładami, które są najbardziej znane w Polsce, to oczywiście jest, począwszy od pana Romana Kluski, film Układ Zamknięty, który dotyczył naszego kolegi, który był kiedyś szefem oddziału spółdzielni Świetlik w latach jeszcze 80. w Krakowie, Leszka Jeziornego. Takich przykładów można by mnożyć godzinami.
Dobrze, a dzisiaj można powiedzieć, będzie pan dalej kontynuował pomoc innym ludziom w trudnych sytuacjach i będziemy dalej monitorować te sprawy. I ja chętnie podaję panu rękę i będziemy z tym współpracować. Dziękuję bardzo.
Drogi kolego Sławomirze, oczywiście, że tak i zapraszamy inne organizacje do współpracy. Razem możemy więcej. Duży może więcej, więc zapraszamy i
Dobrze, ja jestem taki trochę mniejszy, ale Fundacja Sławpol działa 10 lat i też u nas działa biuro, które współpracuje z panem Sanockim, Komisja Praworządności Sejmowa i monitorujemy sprawy w sądach. Dziękuję, Sławomir Ziembiński, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk, Sąd Rejonowy. Dobra, ja.